Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w wynikach ankiety. Jak widzicie, wybiła już godzina 12, więc na spokojnie możemy sprawdzić rezultaty. Oczywiście dla pewności jeszcze odświeżę stronę i mogę to już oficjalnie powiedzieć. Moją karierę klubem rozpocznę w Bundeslidze, która zgromadziła 88 głosów, drugie miejsce Serie A 70 głosów, trzecie miejsce La Liga 68 głosów. Ten filmik pojawił się o 16, więc o godzinie 18 dzisiaj pojawi się filmik, gdzie zdecydujecie, którym dokładnie klubem mamy rozpoczynać karierę w Bundeslidze. Będziecie mieli 16 klubów do wyboru. Wiem, że w Bundeslidze jest 18, ale tak jak było pokazane w ankiecie, nie można wybrać Bayernu Monachium, bo grałem tam karierę Drągowskim, i nie można wybrać HSV Hamburg, ponieważ grałem tam w mojej karierze, a nie chcę, żeby te kluby się powtarzały, bo zawsze chcę grać sobie innym klubem, żeby po prostu było ciekawiej. Więc jak coś ludziska, już wam bardzo dziękuję za ten materiał i zachęcam was do głosowania w ankiecie, która pojawi się o 18. Trzymajcie się!